Polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przy mikrofonie Aneta Pieńkowska. Witam bardzo serdecznie w Mocnej Rozmowie. Dziś naszym gościem Marek Suski, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Witam panią, witam państwa.
Panie ministrze, Mariusz Kamiński przebywa w areszcie śledczym w Radomiu, osadzony w więzieniu.
W więzieniu.
Państwo tam protestujecie. Jak się czuje pan Kamiński? W jakich warunkach przebywa i czy będziecie tam dalej protestować?
Tak, oczywiście będziemy protestować, bo jest więźniem politycznym. A w jakich warunkach przebywa? No, próbowaliśmy się czegokolwiek dowiedzieć, ale drzwi więzienia zamknięte. Dzisiaj spróbuję tam pójść w godzinach urzędowania, bo żeśmy się dowiedzieli, że dopiero w poniedziałek będzie można jakoś tam dostać się do kogoś, kto nam odpowie, jaka jest sytuacja. Rozmawialiśmy gdzieś tam chwilę przez głośnik i dowiedzieliśmy się, że dopiero w poniedziałek, więc kilka dni nie było kontaktu. Żona miała kontakt z panem posłem i no, on prowadzi głodówkę. Jest rzeczywiście już w tej chwili w takim ciężkim stanie, bo no, po tych siedmiu dniach głodówki jego parametry życiowe bardzo się obniżyły. No ale większych jakichś informacji nie mamy. Co prawda lekarz powinien być dwadzieścia cztery godziny na dyżurze w więzieniu, ale informacji nie mogliśmy dokładniejszych uzyskać. Był też marszałek Karczewski, pani poseł Kwiecień i tutaj pan doktor i pani dyplomowana pielęgniarka też chcieli się dowiedzieć o stan zdrowia.
Z, każ... mhm.
Nie dostaliśmy informacji.
Z każdym dniem do tych protestów dołącza coraz więcej osób i no, nie dziwi to, bo to zatrzymanie Wąsika i Kamińskiego rzeczywiście to jest taki punkt zapalny w polityce i jest to na językach chyba w, w całej Polsce i w mediach naprawdę bardzo mocno komentowane. Radomianie też protestowali na tym marszu, na proteście w Warszawie, proteście wolnych Polaków, jak państwo ten protest nazwali, właśnie na ulicach Warszawy. Czy myśli pan, że te antyrządowe demonstracje, one mogą doprowadzić do wcześniejszych czy kolejnych wyborów parlamentarnych w Polsce?
Mam nadzieję, że w ogóle jeszcze wybory w Polsce się będą odbywać, bo takie łamanie prawa, konstytucji i wszystkich procedur, z jakimi mamy do czynienia w tej chwili, to ostatni raz był w stanie wojennym. Więc tak jak ta grupa wejścia, która siłowo przejmowała media na swoich telefonach, nazywała się grupą wejścia, tak w tej chwili mamy do czynienia No, można powiedzieć, z tym, co oni nazwali, że pachnie stanem wojennym, rzeczywiście śmierdzi tutaj, cuchnie wręcz stanem wojennym. Te wszystkie działania są bezprawne. To używanie silnych ludzi do przejmowania instytucji, no, jakieś nielegalne odwołania prokuratora krajowego, straszenie, że wejdą też tam jacyś silni ludzie, blokowanie prezydenta przez autobus miejski w Radomiu, wejście do Warszawie, przepraszam, tak, w Radomiu nie, w Warszawie, choć prezydenci też z Platformy i tu, i tu.
W Warsza- Warszawie.
Wejście do kancelarii prezydenta, policji i zatrzymanie. Tak słyszeliśmy, że też tam były jakieś dantejskie sceny, rzucenie o futrynę jednego z naszych ministrów do kancelarii prezydenta, co też jest jakimś ewenementem. Media międzynarodowe piszą o tym, co się dzieje w Polsce, w Stanach Zjednoczonych. Senatorowie interweniują u prezydenta na temat sytuacji postępowania bezprawnego rządu Donalda Tuska. No, miało być tak pięknie, Trzecia Droga miała być stabilizatorem, a dzisiaj jednym z głównych liderów tej, jakby to nazwać, no, drugiej, no może chyba drugiego stanu wojennego, choć miała być Trzecia Droga, to jest raczej drugi stan wojenny, jest też pan Hołownia, który uznał, że posłowie nie są posłami, mimo że procedura w takich wypadkach, jeśli jest zgoda na aresztowanie, wymaga głosowania w Sejmie.
No tutaj zdania tych konstytucjonalistów są podzielone, bo, bo, i, bo i, i, i państwo jesteście podzieleni tymi społeczeństwa, ale zostawmy tą dużą politykę, wejdźmy na nasze radomskie podwórko.
No ta niestety duża polityka rzutuje również na radomskie podwórko, no bo co w sytuacji, kiedy są łamane standardy demokratycznego państwa, myśleć o tym, w jaki sposób działać w sposób demokratyczny, jeśli władza jest niedemokratyczna.
Ponad No właśnie, i teraz pytanie o radomskie lotnisko. Projekt, który miał się rozwijać, ale wśród polityków Platformy Obywatelskiej pojawiają się takie komentarze już dzisiaj w mediach społecznościowych, że niekoniecznie jest ten, to lotnisko tutaj potrzebne, że kosztem Radomia, budowy lotniska w Radomiu zaniedbano lotnisko w Modlinie, że powinny te pieniądze być inwestowane w Warszawie, a tymczasem mamy już obsłużonych sto trzy tysiące pasażerów. Myśli pan, że lotnisko w Radomiu jest zagrożone?
Lotnisko w Modlinie zawsze było bez sensu usytuowane. Wszystkie ekspertyzy, kiedy podejmowano decyzję o tym, gdzie ma być lotnisko drugie po Warszawie, wskazywały, że Radom jest miejscem, które ze względów i komunikacyjnych, i warunków pogodowych i tego, że w ogóle tutaj jest lotnisko, no, powinno być to w Radomiu. Natomiast oczywiście w sejmiku jest koalicja Platformy z P S L-em, czyli ci, którzy uważają, że po co lotnisko gdzieś tam, skoro jest w Berlinie, no po co lotnisko w Radomiu, skoro jest w Modlinie. No to jest po prostu, można powiedzieć, prymat polityki nad zdrowym rozsądkiem, no bo tam w Modlinie komu to lotnisko jest potrzebne? Dojazd do niego jest fatalny, wokół właściwie są pustki, a tutaj Radom i okolice to jest kilka milionów obywateli. Jak widać po tym, ile już lotów stąd się odbyło i ponad sto tysięcy pasażerów, to lotnisko ma tutaj sens. Natomiast tam jest to jakiś tam interes polityczny tych, którzy rządzą.
Jaka pana zdaniem będzie przyszłość lotniska w Radomiu?
Mam nadzieję, że będzie ono się rozwijać. Natomiast to wszystko będzie zależało od woli politycznej, no bo jeżeli przejęte zostają spółki Skarbu Państwa przez rządzących, to mogą po prostu powiedzieć, dobrze, likwidujemy C P K, tak jak tam poszedł Lasek, już są jakieś ekspertyzy, że w ogóle to jest bez sensu. I mogą być też polityczne decyzje, a po co w Radomiu lotnisko? Radom, miasto z wyrokiem, miasto, które nie głosuje na Platformę, no to trzeba go ukarać, tak jak komuniści kiedyś karali Radom za to, że się przeciwstawił komunistom, to teraz być może trzeba będzie karać Radom za to, że popierał lotnisko i że ma ambicje rozwoju, no bo ma potencjał. A dlaczego takie miasto jak Radom ma być spychane na boczny tor? No bo się komuś nie podoba we władzy.
To na koniec, panie ministrze, pytanie o kandydata w wyborach samorządowych z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Kiedy poznamy takiego kandydata? Czy, czy, czy macie już wyłonionego? Pamiętam, rozmawialiśmy w ubiegłym roku, że styczeń to będzie ten czas przygotowań do kampanii i, i
To prawda, styczeń jest czasem przygotowań do kampanii, no ale mamy sytuację po prostu walki o utrzymanie demokracji w Polsce i to w tej chwili jest ważniejsze, <clears throat> przepraszam, niż typowanie kandydata. Oczywiście pracujemy nad tym, ale to nie jest w tej chwili najistotniejsza sprawa. Na pewno będziemy popierać kogoś, bo każdy będzie lepszy od obecnego prezydenta, który no jest chyba najbardziej sławny ze swojego omijania pracy.
tym, tym komentarzem już kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Marek Suski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był dziś gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję Państwu. Mimo tej pogody życzę Państwu miłego dnia i mimo zakusów likwidacji demokracji życzę Państwu, żebyśmy obronili wolną Polskę.
Mocna rozmowa.